Mówiłam na ostatnim nagraniu, że żeby przestać zmagać się z rzeczywistością, to powinniśmy jak najbardziej zsynchronizować się ze swoją duszą. Dlatego, że wszystko, co dzieje się tutaj w 3D, w naszych życiach, ma swoje źródło na poziomie duchowym. Problem polega na tym, że ogromna większość osób nie czuje połączenia ze swoją duszą, nie odbiera informacji od swojej duszy i wtedy właśnie próbują, powiedzmy, wymusić coś na tej rzeczywistości zewnętrznej, żeby ona w jakiś sposób zareagowała, żeby dała im to, czego oni pragną, na przykład większe pieniądze, jakiś inny związek. A tak naprawdę wszystko to, co jest na zewnątrz, jest tylko przejawem tego, co oni mają w środku. I oczywiście łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. Ogólnie ogromna większość osób, która przychodzi do mnie na przykład na sesję, nie czuje połączenia z duszą. I mówią o tym, że mają wrażenie, że obserwują swoje życie z boku, tak jakby grali w Simsy. A w tym wszystkim chodzi o to, żeby ta dusza jak najbardziej się ucieleśniła. Czyli żeby jak najbardziej połączyć się z tym, po co ona tutaj przyszła i co chciała zrealizować. I wtedy faktycznie my przestajemy walczyć z tą rzeczywistością, a jesteśmy w przepływie. Jak to zrobić, żeby ta dusza się ucieleśniła? Tego uczę na swoim kursie. Jest to też oczywiście kwestią ćwiczenia, przejawiania się na co dzień, bo to się tak prosto mówi, połącz się z duszą, bądź sobą, bądź w pełni autentyczny, ale żyjemy w takim świecie, w jakim żyjemy, otrzymaliśmy takie, a nie inne wychowanie. Jest to więc droga, jest to proces, do którego oczywiście serdecznie zapraszam, bo warto. I tak jak mówię, na początku nie musi być łatwo, bo zawierzenie swojej duszy może sprawić, że to, co zacznie się dziać, to tak z punktu widzenia ziemskiego może wyglądać jak katastrofa, że zaczną się rozpadać relacje, będziecie musieli zmienić pracę i tak dalej. Wszystko to jednak jest po to, żebyście faktycznie znaleźli się na tej ścieżce duszy, gdzie potem wszystko już będzie przechodziło w synchronii.